Sport jest jedną z ważnych wartości kulturowych wpływających na rozwój i zdrowie człowieka. Uprawiany od najmłodszych lat ma stać się elementem wpływającym na jakość codziennego życia. Uczniowskie kluby sportowe są specjalnym rodzajem stowarzyszeń. Tworzy się je z myślą o dzieciach i to one są ich głównymi członkami i zawodnikami. Zadaniem klubów jest organizowanie sportu w środowisku szkolnym i zachęcanie wszystkich dzieci do udziału w sportowo-rekreacyjnych zajęciach pozalekcyjnych.
Uczniowski Klub Sportowy powstał w roku 2007. Założyli go pasjonaci sportu związani blisko ze szkołą podstawową w Dobczycach. Między innymi dzisiejszy pan starosta Tomasz Suś był założycielem tego klubu sportowego. Jeżeli chodzi o nasze działania, to zadaniem naszym jest organizować ofertę sportową pozalekcyjną dla dzieci związanych blisko z tą szkołą, jak również organizować współzawodnictwo dla dzieci z całej gminy Dobczyce. W klubie naszym działają różne sekcje. Prowadzimy zajęcia z piłki nożnej, z piłki ręcznej, z piłki siatkowej, zajęcia z tenisa stołowego. Ostatnio bardzo popularny jest Nordic Walking, który również nasza koleżanka wprowadziła w naszą ofertę.
Hop, hop, stawimy kijki. Hop, szerzej kijki, góra, przód, góra. Dobra, a teraz
Nasza działalność nie mogłaby się odbywać, gdyby nie wsparcie z gminy. Bardzo dobrze nam się współpracuje z gminą Dobczyce i dzięki niej pozyskujemy większość środków na naszą działalność. Nie mogę również tutaj zapomnieć o naszej szkole, która dysponuje bardzo dobrą infrastrukturą sportową i mamy możliwość z niej korzystać również na poczet naszych zajęć. I wspomnę również o moich kolegach, koleżankach, którzy bardzo dużą część swojego wolnego czasu poświęcają właśnie na te działania tutaj w klubie, gdzie większość z nich odbywa się charytatywnie, nie pobierają żadnych gratyfikacji finansowych.
Organizujemy współzawodnictwo przy współpracy z UKS Płomień Brzączowice. Organizujemy współzawodnictwo dla całej gminy w Dobczycach, gdzie na poziomie gminnym rywalizują również w takich konkurencjach jak piłka nożna, piłka ręczna, piłka koszykowa, biegi przełajowe, pływanie. Organizujemy również obozy sportowe. Co roku w naszej ofercie jest zawsze organizowany obóz sportowy, gdzie staramy się wyjeżdżać w różne miejsca, a uczniowie nasi przez to mogą poznawać różne regiony kraju, jak również doskonalić swoje umiejętności i poznawać sporty ekstremalne. Mają możliwość jeżdżenia na kładach, korzystania z parku linowego, toru saneczkowego, także naprawdę bogata oferta i cieszy się bardzo dużą popularnością wśród naszych dzieci.
Czekajmy na nią, musimy czuć, ona może nam wystawić piłkę wysoko lub nisko. Musimy to wyczuć sobie moment, kiedy możemy zastartować.
Ludzie, którzy u nas pracują, są bardzo blisko związani ze szkołą, przez co znamy potrzeby dzieci i ta nasza oferta wybiega naprzeciw ich oczekiwaniom i wszyscy wciągnięci w ten wir sportowy potrafimy dokonać tutaj naprawdę niesamowitych rzeczy, przez co mamy bardzo duże osiągnięcia na szczeblu powiatowym, gdzie praktycznie cały czas istniejemy, ale również na szczeblu rejonowym i wojewódzkim. Nasze dzieci tam już miały możliwość się pokazać i jestem przekonany, że to dzięki działalności UKS Dobczyce i startowania pod jego szyldem te wyniki mogą być aż tak wysokie.
9 lat temu wpadłyśmy na pomysł z koleżankami, żeby zorganizować jakieś zawody sportowe dla klas młodszych, czyli dla klasy pierwszej, drugiej, trzeciej, bo najczęściej w zawodach sportowych biorą udział starsze dzieci. No i pomysł był taki, żeby to zorganizować w formie właśnie takich zawodów.
Przede wszystkim jest ważnym to, że znalazła się oferta dla dzieci młodszych. Dzieci starsze zawsze były w jakichś sportowych rywalizacjach, mogły się wykazać, miały takie okazje, a maluchy niekoniecznie.
Zgadza się.
Zawsze to była, jeśli były to zawody, to były to zawody wewnątrz szkół, natomiast akurat ten pomysł pozwolił na takie zintegrowanie wszystkich dzieci z każdej placówki i nie zdarzyło się nigdy, żeby któraś placówka, któraś szkoła nie przyjechała na naszą olimpiadę. Także myślę, że trzymamy tak dalej i zapraszamy na jubileusz 10. w przyszłym roku.